Siemaneczko, witam Was na kolejnych poszukiwaniach. To już tak tradycyjnie jest sobota, jest wypadzik. Jest to nasza nowa miejscówka, byliśmy na niej tylko raz. Na ostatnim filmiku mogliście zobaczyć, co tam znaleźliśmy. W sumie większość to było military, ale dzisiaj będziemy chcieli przeatakować tą górkę trochę z innej strony. Czas operacyjny dzisiaj jakieś 3 godzinki, ale myślę, że może i nawet zostaniemy trochę dłużej, bo fajnie słoneczko świeci. Mimo że jest 2 stopnie, to całkiem przyjemnie. Dobra, to by było tyle gadania. Ja zabieram się do roboty i widzimy się zaraz przy pierwszym sygnale. Minęło pierwsze 15 minut i cisza. Zero sygnału. Raz jakieś tam żelazo się odezwało, ale ogólnie cisza, cisza. Z jednej strony to dobrze, bo jak już coś wpadnie, no to mam nadzieję, że coś ciekawego, a nie jakieś tam śmieci. No, w końcu pierwszy sygnał. 7,6. O, jest. Kulka. I jest muszkietereczka. Ale taka mniejsza to będzie troszkę chyba. Chociaż, no, standardowo. Taki sygnałek mieszany. Tak coś tam żelazo też się jakieś odzywa.
Jest. Co to będzie? Raczej wygląda to na odłamek. Co tam? Kieta?
No, ale rabiec co to jest, popatrz.
No.
Popatrz.
Co ten twój pimpek tak tam?
He?
Pimpek ci tam nawala.
Aha. <laughs>
Ciekawe, no, ciekawe. Czy to nie było gdzieś może zamurowane w jakimś tym?
Stary, stary. Jak konia kupię, to sobie wtedy przyjdę po to.
No. 7-3. Płyciutko. Jest. Aj, kurde, już mówię, moneta. Ale nie, guzik. <laughs> Zobacz, mówię, ach, już się cieszę, już chciałem skakać z radości, bo patrz, tak w rękach mi ten, ciach, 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 a tu tuż.
No kurny, super. No ale fajne, co chcesz.
<laughs> I wyskoczyło ucho. Chyba taki golas, co? Będzie.
Raczej chyba tak.
Nie.
Ale parę pięknie to słońce wali. Jasny gwint, klasa.
Mhm. Zarąbisty, w ogóle teren tutaj jest
Jest mega. No naprawdę teren jest super.
wow.
Dobry to powiedziałem.
No, tak. No mnie coś tam się zaczyna. Kulka, teraz guzik. A co tam u ciebie? No, ładnie. 7,7, 80.
No. Tylko ciężko kopać.
Ładnie, ładnie. Jest.
Sygnał warty grzechu.
Mhm. Tylko że coś większego. <laughs> A jak dobrze wiesz, coś większego to może być mina przeciwpiechotna, granat,
No, masz ten plac teraz.
<laughs> bomba. Bombastycznie.
Ale to nie wygląda na jakiś granat, ani nic bardziej. Nie wiem, nóż? Taki kształt. To jest długie. Tutaj byś musiał z tej strony, bo tu lepiej wejdzie. Albo...
O. Chyba już to jest na wierzchu.
Ej, to kurna wygląda jak...
Miecz.
No kurna. Nie, to jest za szerokie. Co to jest? O, idzie.
Ej. To czekaj, czekaj.
Haha.
<laughs> O panie.
No widzi pan.
Witamy w średniowieczu.
No. Proszę bardzo.
Kurde, ładny.
Ładnie, ładnie, nie?
No.
To raczej
Czy to nie będzie jakiś bojowy?
Coś, bo to jest...
Ale na pewno to będzie średniowiecze. No jest niezły. No i dobra, to wyszło średniowiecze. Idziemy dalej. Kapselos. Znaczy nie powinien być to drugi kapsel. A jednak. A jednak. No ten jakiś trochę starszy. Już tu poleżał trochę dłużej. Nie wiem, czy nie widziałem kapsla już. Tak. Dobrze widziałem. Następny dziad. Ech, odłamek. I co tym razem? Tym razem pocisk. Ech, kurde. Chyba jakaś lipa. Chyba, nie wiem, czy to nie kulka jest. Ta, to będzie kulka chyba, tylko że po spotkaniu z czymś lub z kimś. O kurde! Nie, to chyba nie będzie moneta. Z dziurą w środku. Jakaś podkładka, ale taka mega cienka. Pocisk. Jakiś taki mały kaliberek. 67. Mam nadzieję, że nie będzie to czwarty kapsel. Też po ciutku. Więc jest szansa i na kapsla. O, jaka ziemia, proszę. Taka trochę podejrzana.
Ha. I jest guzik. No proszę, drugi guziczek dzisiaj wpada. Uuu, czyżby coś tutaj wychodziło na nim? Chyba ta. Ta, tam coś jest na nim. Się umyje, się zobaczy. No dobra, dobra, ciekawy guziczek. 7, 8. Dziwna ziemia taka czerwona. Jest. Jest! <laughs> Wow! Wow, mam srebro. Kurde! Wow! Ogień. Ale oby tylko był fajny stan. Piękna patynka. Zielona. Cieniutkie jak żyletka. Patrzcie na to. Aż mi się łapa trzęsie, <laughs> kurde. Nie no. Jestem ciekaw, co tam pod tą patynką się będzie kryło. Ale wow, nie uciekaj mi tutaj, koleżko. Jak dobrze, że byłem ostrożny przy kopaniu. Ale ta ziemia jaka dziwna, to kurde czerwona. Jest, jest. <laughs> Nie wierzę. To ja już mam dzisiaj. Dzionek zaliczony. <laughs> Lecę. Billy jak zobaczy to. Już widzę jego minę. <laughs> 69. Ładny sygnałek, ładny. O, o. <laughs> Tu znów ta ziemia. Jakby tu raz było drugie sreberko, to chyba bym oszalał ze szczęścia. Ale czyżbym miał aż takiego farta? Nie sądzę.
Dobra, jest łuska. Czerwona spłonka. Myślę, że jeszcze ze dwa sygnały i to będzie na tyle, bo już jeszcze trzeba się popakować. No i jest sygnałek. Chwilę go musiałem wychodzić. 78. Kula. To już trzecia dzisiaj. Trzecia kulencja. To widać nic nie trafiła. Dobra. I jeszcze jeden sygnałek. No i mamy sygnałek 68. Oho. Coś tu jest. Chyba większego. Czy to nie będzie podkowa? Albo też taki nóż. Jak znalazł Billy. Uuu. Ciekawe, ciekawe. Mam chyba coś podobnego jak ty, ten nóż. Zaraz właśnie to wykopę.
No okej, czekam.
A nie. O kurde. Co to jest? A, hak. <laughs> Pierwsze co mi się skojarzy, mówię, giwera. <laughs> Taka jakaś dziwna. A to hak. Dobra. Tak czy siak wpada ostatnia rzecz. My uciekamy. Dzięki za obejrzenie odcinka. Trzymajcie się. Do następnego. A hej.